Witajcie kochani, jestem Agata i w Fundacji Veritas koordynuję projekt, gdzie młodzież ma okazję rozwijać właśnie swoje pasje i talenty muzyczne. Uczą się tam od artystów, którzy są obecni na rynku muzycznym. Zajęcia obejmują wokal, grę na instrumentach, też produkcję muzyczną. Najważniejsze jest w projekcie to, żeby to wszystko odbywało się w bezpiecznym środowisku, gdzie każdy może być sobą, wyrażać siebie i sprawdzić, czy ta droga rzeczywiście jest dla niego. I Ty możesz go wesprzeć, przekazując nam swój 1,5%.